Cześć, witajcie, ja jestem For You, a ty jesteś?
Spawarka.
No i dziś mamy dla was informację, bo nowa seria zbliża się wielkimi krokami, będzie to kolejna seria fabularna na kanał For You Moves. I tak, y, potrzebujemy po prostu paru budowniczych mm, do zbudowania miasta. Dokładnie będzie kręcony jeszcze timelapse na For You Players. I tak, mm, właśnie budowniczy, którzy się znają y, na budowaniu, niekoniecznie muszą mieć premium i są chętni. Mm, Przypominam, że y, my dodamy was na Skype'ie, nie musicie nam wysyłać próśb. Y, I tak, mm, powinniście wysłać podanie na y, YouTube'a, na For You Players albo For You Move o treści.
Nick w M C, wiek, parę screenów jakiejś ładnej budowli, nick Skype i coś o sobie.
No właśnie, więc y, właśnie według podania y, proszę y, właśnie wysłać i po prostu, no. Więc to chyba tyle, co mamy do powiedzenia.
Czekać.
Dobra, więc się żegnamy.
Raczej.
Cześć.
Cze.